No i teraz co? To były takie fizyczne szkody w związku z wykonywaniem służby, tak?
Służby. Mhm.
Ale były też szkody, oprócz tego te wizerunkowe, to miałem też inne szkody, bo wiesz, tutaj się też powtarzam, Tomek, bo to muszę chronologicznie, żeby tam nie mówiła, bo znowu to samo i tak dalej. No żeby coś przedstawić, to trzeba to przedstawić chronologicznie. No i była taka sytuacja, powiem wam, żeby była jasność. Mam przygotowane dokumenty.
Mikrofon, nie będziecie słuchać.
Bo mam przygotowane dokumenty.
Musisz... O.
Mam przygotowane dokumenty. 8 listopad 98 roku ujawniłem ładunek wybuchowy na swojej klatce. To był materiał plastyczny na zapalniku MUF z odciągiem. No i tego samego dnia wieczorem drugi raz próba podłożenia cieczy palnej, ładunku palnego też się nie udała, dlatego że ten, który to montował, uciekł, ponieważ po pierwszym ujawnieniu tego ładunku już, no, tak, to wyobraź sobie, no, to po takiej incydencie jak u ciebie, to wszyscy o tym mówią, nie? I tak dalej, zwracają też na pewne rzeczy uwagę, nie? Więc starsze panie, które siedziały w oknie, no to najlepsi ochroniarze są, nie? Na starej dzielnicy. Jedna z babci zobaczyła, że facet coś tam przy krawężniku w odległości tam klatki coś tam majstruje i jeszcze potworna jakaś taka śmierdząca woń zaczęła się wydzielać i zaczęła krzyczeć, nie?
Majstruje.
Zaczęła krzyczeć i on to wszystko, bo to montował po prostu kolejny ładunek jakiś tam, nie wiem, czy zapalny, czy...
Kto to zrobił?
Proszę? I uciekł. Zostawił to wszystko i uciekł, nie? To była kolejna taka sytuacja, gdzie nie wiadomo, do dnia dzisiejszego nie wiadomo, kto to zrobił, jest NN, są podejrzenia.
Kto te ładunki podłożył?
Widzisz coś takiego, że coś takiego się dzieje. Jak masz normalnie funkcjonować, nie? A masz normalnie funkcjonować. Jak sobie z tym wszystkim poradzić, nie? Oczywiście adwersarze uruchamiali informacje, że ja się mam jakieś porachunki z półświadkiem, nie? Że chcę sobie, że to ja sobie sam podłożyłem, bo chcę pozwolenie na broń uzyskać, nie?
Tak jak ja sobie sam oblałem ten.
Tak, także po prostu no, totalna głupota, ponieważ no, ci adwersarze nie mieli zielonego pojęcia, na przykład odnośnie broni, że broń mi się należała z urzędu, jakbym odszedł ze służby, bo byłem przykrywkowcem. Komendant główny wydał takie, i szef CBOS-u, takie wewnętrzne zarządzenia, że każdy operator ZBZ-u i przykrywkowiec, który odchodził na emeryturę, z urzędu dostaje pozwolenie na broń do ochrony osobistej, nie? O czym ci tam gdańscy adwersarze w ogóle pojęcia nie mieli. Także ja nie musiałem fingować sytuacji, żeby mieć w papierach, że jakieś tam było zagrożenie, nie? Totalna bzdura, totalna głupota.